Moi drodzy, wczoraj był Steal a Pet, a dzisiaj gramy w Pets Go, czyli no tryb totalnie, kompletnie zapomniany, który miał dostać sezon drugi, jeżeli nie pamiętacie. Było coś takiego, mówili, zapowiadali, chyba nawet był licznik. Aura Update? Akurat tego kompletnie nie widziałem, bo już nie grałem w Pets Go oczywiście. Na czym to polega, to masz jackpot cha-ching, 1 na 10 milionów item to jest. Nie wiem, co to daje, Aura Craft. What? Nie wiem skąd, kiedy, gdzie. A czekaj, tu będę wiedzieć. Aura 133 dni temu, nie? To jakby jak ktoś mówił Pet Simulator 99 nie żyje, to stary Pets Go już jest zakopane w grobie, nie? Aura Update part drugi, tutaj było. <laughs> Czekaj, nie, ej. I naprawdę mamy zajęcie. Co to za levele w ogóle? Co, ja miałem chyba rebirth zrobionego czy coś, czemu ja te levele dostaję? W ogóle cały czas jest to, Titanic Vaults, to też nie było tym, ale ta gra jest taka jakby, wiecie, no taka namieszana, jakby strasznie dużo wszystkiego. Tutaj masz to, tutaj masz mining, tutaj masz łowienie, tutaj masz Rainbow Zone? Naprawdę, farma, Grow a Garden, Having cały czas aura, up. Naprawdę w tej grze jest tak namieszane. Oczywiście na początku było fajnie, clean, jest najlepszy na serwerze swoją drogą i się okazuje, że każdy na tym serwerze musi być raczej nowym graczem, a to bardzo łatwo można też wywnioskować po rollsach. Tylko Goku ma 124 tysiące, dosłownie Goku 124 tysiące, to wciąż jest mało. I zobaczmy, jakie ja mam pety, jak widać, no właśnie, mam tutaj huge, jestem tutaj Kocurro, 3 miliony, 62, 169, to jest akurat ładne, 90, 56, czemu to jest takie tanie? To serio takie łatwe do zdobycia było? No, okazuje się, że tak. Huge Piggy jeszcze gorzej, Huge Shiba trochę lepiej. Jeszcze na drugim koncie oczywiście mam trochę petów, więc to na pewno też na plus. Upgrade jakiś mogę zrobić. Auras, Farming. Ja cię, 100 upgrade'ów nie mam zrobione i to wszystko to jest z tych update'ów, nie? Tu jest The Farm, tu jest a w ogóle Super Lucky Event się zaczął. Zobaczmy, jak wygląda sklep, jest Forever Pack oczywiście, o którym też zapomniałem, że w tej grze był. Są też Titanic, jest Titanic Egg, zapomniałem o tym kompletnie. Gdzie to jest? Titanic Egg jest tutaj, kosztuje 6 bilionów kas, 6 bilionów gemów, to jest też ogromna ilość. Nie wiem, jakby teraz ktoś miał to zdobyć. 3 biliony tylko taki piękny Titanic, naprawdę dziwne wyceny trochę. To, że itemy niektóre z tego Forever Packa są wciąż takie drogie, to jest też trochę dziwne. Bo Huge'ek też takie dziwne, znaczy okej, to pewnie Pet 0.38, to on jest kurde mega, mega drogi, ale tak, to tak dziwne się to wydaje. Ty w ogóle Aura Packi, nie to pozdrawiam każdego, kto to kupił. No chyba że ci faktycznie zależy na gierce i w ogóle chciałeś być bogolem, no to masz, no to masz. 1 na 100 bilionów szansa w ogóle na Tytana, nie? To ten Tytan przecież kosztuje z 10 bilionów. Tylko nie wiem, czemu takie szanse są. Enjoying the game, turn on notifications. Pewnie, pewnie, tutaj jest, chcę notyfikację o update'cie, nie? Mamy notyfikację. Gdzie jest mój gift Preston? Nie ma, zostałem oskamowany.
Nieważne, nie zostałem skamowany i dostałem jakieś takie pety, w ogóle zapomniałem, jak to działa, ja cię stary. To jest, nie, takie to dziwne takie wrócenie do tej gry. Czy to nie jest ten Titanic? Nie, to jest ten huge przerobiony Titanica, czekaj, gdzie to było? Jaki jest najrzadszy Titanic, tak z ciekawości, po tym jak gra jest dead, to jest 24 Titaniki tylko, to mówię, tak jakby jak ktoś teraz mainuje Pets Go, nie ma takiego osób raczej, nie no są, bo w ogóle tysiak osób gra w to. Teraz pokazuję ci Pets Go na ten moment 1019 osób. Ostatni update 130 plus dni temu. Jak widzisz, Game Passów jest dużo. Czy to nie było tańsze? Tak mi się wydaje. Huge Counter tyle kosztowało, ale dużo tego też jest, po to dawali. Pamiętam, gra się zaczyna, tylko te trzy były i Preston się chwalił, jest dobrze, jest git. Choć nie, Ultra, Ultra Lucky? Czy było, czy VIP? Nie wiem, choć nie, chyba, ale raczej Ultra Lucky faktycznie. Najrzadszy tytan to jest 100, 21, 50 i tutaj też 51, 21. Tych jest niby 900, a on jest niby rzadki, więc no tutaj 8, 80, 34, 68, 88, naprawdę. Niektórych Titaników jest mnóstwo, niektórych bardzo, no 22, 22. Czekaj, jaki to był Titanic ten z Forever Packa? Limited, patrz, 4 sztuki jeszcze tego można zdobyć w ogóle. Nie wiem, czemu oni dają limiter, jakby stary i tak to się nie wbije chyba, nie? Czy właśnie może 11. Może się wbije, ale no tak słabo, bo może faktycznie dla tych 5 nowych graczy, którzy wbili na przykład teraz do Pets Go, no to możliwość będzie zablokowana wbicie tego. W ogóle Titanic, Arcane, Pyrocat, o RNG Event to było coś, nie? 50 Karol ma za 15 minut do odebrania. Czy ja będę grać w Aura Update? Unlock the Aura Upgrades for... No dobra, kupię. Co, to jest za końca? Jak to jest za końca, to to faktycznie będzie łatwe. Nie, to nie jest za końca, to już jest zakończone. Farming, dobra, to pójdziemy na Farming Simulator, w którym mamy Farming Pet. To wszystko jest za końca, to ja to mogę wymaksować teraz, jak widzicie. Seed dropsy, more seed, w ogóle wszystko maksujemy. Nie stać mnie, dobra, oni przesadzili. Znaczy, no dobra, bo tu też nowy update, wiadomo, ale jakie to jest drogie, ty to widzisz? Farming Luck weźmiemy sobie też, ale to tak. Czy ja chcę wydać całą kasę, jaką mam? Raczej nie, ale to robię, bo nie wiem, czy ja kiedykolwiek będę wydać jeszcze tą kasę w tej grze. Znaczy pewnie wrócę do niej, to będzie takie, wiecie, jak Pet Simulator 2, tylko Pet Simulator 2 akurat naprawdę świetna gierka, goat po prostu Pet Simulatorowy, nie? I to zostawiony najszybciej chyba ze wszystkich. Nie, Steal a Pet wyprzedziło to chyba. Tu w ogóle jest coś takiego, jakiś crafting, jak widać są dwa typy. Aura crafting to jest to, select. I to jest, nie wiem czemu to się tak pokazuje akurat. Może z tych wszystkich elementów akurat. Aura Egg Merchant, 1 na 20 milionów jest tutaj Tytan. No to może to kupić, to jest za zwykłe coinsy. I sobie otworzymy kilka sztuk. Zobaczymy, czy coś uda się trafić, no raczej nie, no wiadomo, no bo jednak też nie liczyłem na to, że z 25 jak się coś trafi, ale tak o po prostu, nie? Żeby zobaczyć, jak to wyglądało. I ja jednak mówię, bardzo dawno nie grałem, fajnie, że tutaj może poziom otwierać w ogóle, nie? Coś trafiłem?
1 na ile? 1 na milion, aha, no i... Ale patrz, roll combo tutaj jest jakiś, level 27, trochę się pozmieniało w tej grze, ale mówię, to tylko dlatego, bo mnie po prostu w niej nie było i dla mnie to wszystko jest takie fresh, nowe, ja tego nie widziałem i dlatego to wszystko po prostu mówię, w moich oczach takie jest wow, ale jak ty grałeś Pets Go pewnie na ostatnim update, no to tak no, stary, to jest to samo, nic się nie zmieniło. Znowu dostałem peta 1 na milion, tak, Rodkin Fox, dobra, więcej mi się nie chce otwierać akurat. Co to jest Masterki? Masterki dodaję też do tej gry, zapomniałem. Hoverboard był chyba za darmo, jeżeli się nie mylę, tak, za darmo, za darmo. O panie. Znaczy, jaki to był w końcu? Ten tytan w tym? To był Capybara, to jest ten. No właśnie, tutaj był podgląd. Okej, okej. I tutaj coś jeszcze było, na przykład z Game Passów chcę zobaczyć? Było, nie, to jest to, co było tam na stronce, to co ci pokazywałem. Ale jeszcze oczywiście są te triple dice i potem 4, chyba 5, 6, 7, znaczy 8, i ale to jest tak szybciej zrobione jakby, nie? Nie tak rozdzielone na co jeden, tylko jest co z 2, co 3, co 4. Co możemy zrobić jeszcze? Nie wiem, bo tak i właśnie to jest to. Po prostu jak jest coś takiego, masz mnóstwo rzeczy do robienia, mnóstwo jakby musisz wyborów masz, to wtedy nie wybierzesz niczego. I ja mam identyczną taką sytuację teraz. Słyszałem taki tekst gdzieś, nie? Ostatnio, chyba na tym, na Twitterze, że tam wiadomo, że jak masz wiele wyborów, to się nie możesz decydować, no i ja mam dokładnie to samo i raczej każdy, kto grał w tą grę, to też ma to samo, bo co? Co się opłaca farma? Może aura update? Może thieving? A może mining? A może jednak fishing? A może tradowanie? Czekaj, Rainbow Zone chcę zobaczyć, tylko najpierw sobie czas zbierzemy, bo to mówię, ja muszę zarabiać, bo jestem biedakiem. Pety, czekaj, mogę ten coins, to jest items, to kurde, wszystko kliknę, tylko nie to, co chciałem, ale no mówię, jestem pogubiony akurat. Ile kasy z tego będzie, bo ja zapomniałem, jak to wygląda, jak to wygląda zarobek. Mam mnożnik 300, więc trochę? Okej, ej, naprawdę nie jest źle, sorry, naprawdę nie jest źle, bo 150 to jest tak na, powiedzmy, jeden upgrade. Okej, jest tutaj Son Goku, 1 na 90 RNG. Wow, <laughs> wow, ale patrząc po tym, co robi John i co robi Goku, Son Goku, no to jednak chyba ten event Rainbow jest najbardziej opłacalny. I to jest czarny Lucky Block, czyli oczywiście najrzadszy, najlepszy, points per block. Choć nie wiem, czy on tutaj coś daje, czy tylko daje faktycznie te punkty, a jak wbijesz piniatę, to masz w piniacie szansę na to. Patrząc na to, że niby na jedynym serwerze, na jaki weszłem jak na razie, dwie osoby aż są na tej arenie i grindują to, i z Titanica ma tylko 11 osób, a pewnie ten nawet wyszedł już z rok temu, to nie świadczy to dobrze. Huge'ów jest dużo, okej, huge pinata dogów, mnóstwo. Tych bardzo mało. Nie ma tego, nie ma tego, to jest najrzadszy tytan w grze, co nie? Rainbow Updates, to kiedy to było? Czekaj, tu w ogóle to będzie jakoś opisane? Czy...
210 dni temu. Czemu to jest? Farm for Titanic 154 dni temu. To jest takie dziwne, nie? Mi się to nie podoba. Patrz, normalnie. O, to jest zarąbiste, widać normalnie. Jeden dzień temu ktoś trafił na przykład huge, nie? No, ludzie grają, ludzie grindują, ale jak widać, tutaj tylko to trafia się jednak. Nic więcej. Titan, ten drugi huge, no nie ma szans. Rainbow Machine, Rainbow Pets równa się Better Luck? O kurde, ty! Nie wiedziałem, że coś takiego istnieje, ale tu jest ten token jakiś wymagany, on kosztuje 134K gemów, a to jest dużo jednak, bo przypominam, że jaka jest ekonomia gemów w tej grze, inna totalnie niż w 99, ale oczywiście została zrujnowana na życzenie przez jeden Game Pass, ale to już. No nie, ja jestem Prestonem, nie ja się zajmuję pet simulatorami, ja bym oczywiście tak nie zrobił. No stary, no 1200 robuxów za Game Pass, który niszczy grę? Nie mądre, nie mądre. Chodzi mi oczywiście, jeżeli nie pamiętacie, jeżeli nie kojarzycie, o Diamond Printer, który daje ci diamenty za rolowanie. Waluta, która cały czas raczej pewnie jest znak na trading plaży, a więc pójdźmy na nią i zobaczmy w ogóle, co się dzieje na trading plaży, czy w ogóle coś się dzieje na trading plaży, ale 1000 graczy, czy to 1000 graczy, jednak coś się powinno dziać. Jednak faktycznie mogłem iść na pro, bo jestem pro, mam huge, ale pójdźmy sobie na defaultową, na zwykłą, bo wiadomo, na zwykłej będzie pewnie więcej osób, bo raczej teraz te 1000 osób, no to wątpię, że to są takie, wiecie, takie grindujące totalnie osoby, że chcą mieć wszystko w Pets Go, tylko raczej to są osoby pokroju, no patrz na tej plaży, no stary, no ja tu jestem najlepszy totalnie. I jeżeli chodzi o peta, jeżeli chodzi o liczbę rollsów, ja jestem najlepszy na całej trading plaży, to jest dziwne, lekko mówiąc. Gościu zarabia na sellowaniu aura eggów. Patrz, haker kupił aura eggi za 165K diamentów. Gra, chłopie, bardziej ta trading plaża niż w 99, nie, nie żartuję, nie to. Ale naprawdę, akurat jestem zdziwiony, że jakikolwiek tutaj ruch jest. No w 99 to patrz, nie no, normalnie tutaj, normalnie jest życie, stary, normalnie jest życie, normalnie trading terminale ludzie siedzą. Ale to jest naprawdę dziwny widok, naprawdę, no jakby, no wiem, 1000 osób to 1000 osób, to wciąż jest jakaś ilość ludzi, ale 99 to same boty są, a na trading plaży jest jakby nic, to jakby, trading plaża, nie? Po prostu stoi każdy i nic się nie dzieje, to nawet tu się coś dzieje. I ten, czekaj, co to jest w ogóle? Jakieś gifty w ogóle, co to jest? Czemu to tyle samo kosztuje praktycznie? Exclusive Enchant Save, jeszcze te enchanty w ogóle są, Jezu, to jest, po prostu mówię, mi się wydaje, że to po prostu przesycenie materiałem jest, nie? Co, tak jak w 99 eventy nie pasowały, tak tutaj pasowały według mnie. Albo tutaj by można było to poszerzać w jakiś inny sposób. Ja pamiętam, jak był event w tej grze, był z tego live i w ogóle to naprawdę fajny event, mi się bardzo podobał. Robienie takiej fabryki, tak jakby, kto wie, ten wie. Jajka jakby produkowałeś, one tak, jest budynek, z dwóch tych stron szły na dół i szły do przodu, w dół i tam jakby były claimowane przez taki jeden panel, jakby powiedzmy, że to jest zielone, jak jajko by to dotknął, to dostajesz kasę i tam mogłeś I no właśnie, i tego już dokładnie nie pamiętam, ale tam mogłeś raczej kupić jajka czy coś, no na pewno coś, żeby trafić huge, no to to jest oczywiste, tak działa akurat ta gra. I mówię, naprawdę mi się ten event podobał, był grany na live'ach, dużo był grany na live'ach. Wtedy Pets Go jeszcze żyło fajnie. Stary, ja pamiętam, że przecież ta gra miała 300 tysięcy graczy chyba, ludzie wydawali na to mnóstwo Robuxów, ale mówię właśnie, ja dlatego się boję wydać. O kurde, to prawo w ogóle jest skapowane na 100 trylionach, nie? Czekaj, Jav, Run, Pets Go, Trading i widzisz, cała ekonomia to jest Jav, Runs, Big Games? To wszystko to jest. I to wszystko to jest on, Jav X. Każdy gościu z top rapem na całym świecie, wy to widzicie, to jest ten sam jeden gościu, na co wychodzi, a dopiero 10. osoba to jest inny człowiek, to jest, nie wiem, co to zawiodło, nie? No raczej gościu miał Robux albo, <laughs> nie wiem, no. Nie podoba mi się to, ale właśnie no mówię, no i tyle osób, ja pamiętam, deweloperzy, wszyscy, no to przecież wydawali, całe siano szło na Pets Go i nic. Nie wiem, co ten level daje, nie czemu on ma 352 level, on pewnie dużo nawala teraz. On jest lepszy ode mnie w Best Roll 2.5 biliona. Ale czekaj, serio? Nie mam lepszego? Nie mam lepszego, ty, to ja jednak jestem słaby w tą grę, nie? Może na drugim koncie coś będzie, ale to tak średniowo, więc jak widać, ten link plaża żyje. Mimo tego, że jest jakieś, no patrz, no z 5-4 stanowiska teraz aktywne. No dobra, no teraz nie żyje, nikt się nie rusza, okej, nie będę kłaść. Ale przejdźmy sobie, zobaczmy, czy na przykład coś znajdziemy. No Tytana na pewno nie, ale jakiegoś huge, na przykład to. Już to. Wow. Wow, naprawdę, ja jestem zdziwiony tym, że ta gra jednak żyje, nie? Mówię, co jeszcze możemy zrobić? Jeszcze spróbuję może na farmę się przyjść zaraz po tym, jak wyjdziemy sobie na ten plaż. To będzie, no wiecie, taki odcinek był długi, o, ale to jest drzewo trading plaż. O panie, to raczej jest pro, to raczej jest pro, tak mi się wydaje, no bo tutaj, choć nie, gościu ma 500 roli, to nie jest pro, to nie jest pro, nie? Czemu on ma aurę, nie? Co to jest ten aura update, wszystko, w ogóle gość jest Springtrap, nie? Czemu to są aury? Dosłownie, nie? Patrz, gościu się telepie w ogóle, nie? No niezła giera, niezła giera, to jest chyba dobra cena, skoro tam gościu po 1000 kupywał. Są cały czas te wędki Rainbow, patrz, po 23, 17, ile on? 6 bilionów gemów wziął zarobił na Pets Go, nie? W stanowisku Pets Go, dla porównania ja ile zarobiłem? 1 300 000, nie? No to widać, że inne kocy jakieś są, albo boty, 8 bilionów. Wow, naprawdę, to jest 3,5 miliona rollsów, naprawdę ludzie tryhardują cały czas, na to wychodzi w tej grze niektórzy. Znaczy tak z każdą grą jest wiadomo, umrze to i tak będą grindować, Petsimx też ma grindujących, Pet Simulator też ma grindujących, jednego kojarzę. Pet Sim 2 nie ma, bo tam nie ma huge. Ja nie wybaczę im nigdy, że do Pet Simulatora 2 jako jedyny Pet Simulator nie zostało dodane huge. Ale nie mówię o tym, bo to już mówię, to akurat nie temat odcinka. Więc jak widać, to jednak jakieś życie tu jest i tutaj się gracze normalnie ruszają.
Jestem w szoku i po raz kolejny to powiem. I po raz ostatni, bo my sobie przejdziemy teraz na farmę. A więc jesteśmy już tutaj w Pets Go, rolujemy, dostajemy Rock Doga, który był przez chwilę czarny cały. I co, na czym to polega? Harvest? Plants to collect farming pets. Buy seeds from the farming merchant. Pets, jak widać, same znikąd wyciągają mi basic seed. Okej, to rozumiem cały pomysł w miarę tej gry. Auto farm, auto plant and harvest. Plantuje się faktycznie, czy nie? Tak, patrz, normalnie jest farma, nie? Normalnie grow a garden w Pets Go. Czy wiem, że to inaczej trochę działa. W ogóle jak ja mogę normalnie plantować? Czy ja mogę jakoś plantować normalnie? Nie mogę chyba to. Tylko trzeba być na tym, który automatycznie to daje. 10 godzin temu ziut trafił Huge'a, który jest warty 26 milionów. Widzisz, to normalnie ludzie grają i tu są normalnie jakieś inne. 9 dni temu został trafiony Titanic. 17 dni temu również. To jest naprawdę dla mnie ciekawe, naprawdę ciekawe, że ta gra normalnie żyje. Mówię, ostatni update 130 dni temu. Tytany da się trafiać, tak się okazuje. No jest w ogóle ten Rainbow World widoczny stąd. Farming Merchant to on powinien dać mi lepsze seedy. Rare seed? Farming Cocktail. Myślałem, że to jest jakiś dobra, to 500 gemów kosztuje, nie? To jest Farming Speed Potion 1, to już jest takie mierne się wydaje. Weźmiemy Rare Seeda, kupimy dużo razy. Tylko co to daje? No właśnie, co daje to? E. Klikamy E. I co, jak ma ktoś trafić Tytana, to to też jest z tego? Klikamy E znowu i to daje coinsy, basic seedy. I tyle? Czekaj, bo ja naprawdę tak dziwne to jest. Dziwne to jest. 3 minuty w ogóle, niektóre 5 minut seed się będzie robić. To jest chyba ten rare, wszystko nam to wskazuje. Dobra, czyli to jednak no da się grindować. Czekaj, czy ja mam to pokazane? Tu jest to wszystko. A standard seed? Chance for farming pets when harvested. Ogólnie ciekawy zamysł eventu w sumie, ale tak, no wiecie, tak mi się wydaje cały czas, że za dużo tego jest, bo to co i co wygląda ten now update, choć z drugiej strony inaczej. Traktujmy to też jako zaletę, a nie jako wadę. Czemu? Bo jeżeli ktoś by teraz, na przykład z was, może kogoś zachęci do grania w Pets Go w tym momencie, grindowania może nawet jego, tak jak ci niektórzy na tej plaży, to z drugiej strony właśnie to jest fajne, to jest zaleta, że masz jednak coś do roboty, coś jest, masz wszędzie event po prostu, po bokach, wszędzie, gdzie możliwie by dało się wsadzić event, to tam jest wsadzony event już na tej mapie i to dosłownie, patrz, ile ja mam tych, patrz, ile ja mam w ogóle nasion, nie? Całe prawie pole jest zasiane i tutaj, widzisz, fishing, jeszcze tej odnoga fishingu, czekaj, czy ktoś coś trafił w ogóle? Oj nie, oj nie, tutaj już ludzie. Ostatni huge 141 dni temu, oj, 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 to tutaj coś nie wyszło chyba. Tu są kolejne, 88 dni ago i teraz pytanie czemu, czy to jest jakieś rzadkie, czy po prostu nikt nie chce łowić i każdy woli co innego? Też ciężko odpowiedzieć na to pytanie. Jest fishing boat jeszcze. No właśnie, bo jeszcze jest ten event. Nie, czekaj, serio, czekaj, dobrze pamiętam? Ja ci jeszcze zaczynam dalej, no to nie jest akurat dokładnie to, co ja miałem w głowie, ale ja ci, a to co to jest? Czekaj, mogę spaść? Nie, nie mogę. Czy może mi się uda na Krakena? Prawie.
Widzisz, bo tam mnie ciekawi, co to jest na desce. To raczej. O, jestem? O, patrz. Jestem, tu jest portal, tu jest chance to catch. You can only fish here with a kraken ten. Dobra, a on ile kosztuje? Bilion, też jest rzadki, jak widać. Czekaj, czekaj, jeszcze raz, co to jest za łódka? To musi być jakiegoś ziuta łódka. Mogę na niego wejść? Mogę i jestem tutaj. To jest co? Go to the island to fish a Titanic Kraken, upgrade boat. Kto to jest? Nie wiem, ale tutaj też mogę łowić. Storage, collect, fisherman loot. To musi być tak, to musi być kogoś zupgrade'owane. On ma normalnie rybaków swoich, nie swoich roboli. I mówię, no bo tu jest tak, bo tu jest upgrade za koń. Ja cię, to jest. Kurde, naprawdę, tak jest jak rozbudowane. Jakby ja wiem, że ja cały odcinek tylko jeden zrobię, to wow, ale ta gra jest rozbudowana, no ale no jest, to naprawdę jest, ja mówię, ja grałem chyba po. Czekaj, kiedy ja ostatnio grałem, tak, żebym to pamiętał. Żebym to pamiętał, chyba na tym? Może? Może trochę jeszcze później? Nightmare Event? Już tego nie kojarzę chyba, nie. Nie, ja wtedy chyba grałem, jeżeli ten event polegał na tym, że mapa się zmienia kolory i trzeba było grindować. Na pewno pamiętam, że na jakimś halloweenowym evencie było grane, ale mówię, tego było mnóstwo. Titanic Caves? Titanic Caves, Titanic Pets, czekaj, a to jest co? Player Leveling dodał tamten update, to ja naprawdę, naprawdę długo nie grałem. DK. Stary. Dla mnie naprawdę ta gra jest totalnie czymś innym. Czekaj, jak to wygląda? Mogę tu wejść? 25 coinsów, Mining Cave, jak to wygląda? Co? Co? What? To jest, stary, naprawdę dla mnie, jaka ta gra jest strasznie rozbudowana, w takim sensie, ile tu jest rzeczy do roboty teoretycznie. Jakbym ja miał wymaksować Pets Go, to jest tego normalnie permanentnie by musiał zrobić ten nockę, minimum, minimum jedną nockę, dwie, pewnie trzy. Mnóstwo odcinków, stary, to jest tyle do roboty, ale gifty w ogóle, wow. Ready? Co to da? Mam jajko. Mam jajko, można poklikać. Czaisz, jakby to byłby huge? Fajnie było. Lily Pad Cat, okej. Fajny, ej, fajny. Fajny, podoba mi się kocur. Coś jeszcze z drugiego prezentu już nic. Dobra, to pójdziemy na autofarma. Mi się powinno tak i mi się to wszystko odbiera. Nie wiem, stary, ja nie wiem, co powiedzieć. Jakby, czy to jest dobre, czy to jest złe, jakby, ja nie wiem, jaki ja mam teraz stosunek do Pets Go. Jakby, ja wiem, że ja właśnie squitowałem z Pets Go i to dawno, to ja musiałem tutaj wyjść na tym tyle dni temu, 200 dni temu. To tutaj jeszcze było tyle update'ów, 70 dni update'ów jeszcze było, więc się trochę działo. No to jest Pets Go, Pet Simulatora, ten też, no już takie byle jakie, ten kotek był fajny. Czy to one coś zrobiły mi z Steamem, znaczy z zarobkami? Nie wydaje mi się. Czy ja tu mogę? Nie, bo nie mam tego. Dobra, moi drodzy, ja jestem zszokowany i coraz bardziej się szokuję na każdym możliwym kroku. 19 dni temu jeszcze ludzie trafiali huge.
Mnóstwo rzeczy jest tak jakby teoretycznie do robienia w tej grze, mimo wszystko, mimo tego, że w grze nic się nie dzieje. No chyba, że wymaksowałeś, chyba, że grałeś, to nie ma do czego wracać, chyba, że chcesz Tytana. Albo już pewnie masz nawet, jeżeli tyle grałeś, jeżeli jeszcze cię ta gra interesuje. Naprawdę powiem ci tak, nie wiem, czemu sobie odpuścili, jakiś minimalny zarobek to jest. I wiadomo, ja się na temacie nie znam i w ogóle, ale to raczej no tak przykład, jeden deweloper, jakieś podstawowe podstawy, typu jeden event na 2 tygodnie. Być może jeden deweloper ogarnięty by potrafił to zrobić. Nie wiem, nie znam się, ale to by miało raczej sens i to by się raczej zwracało. Jakby jednego dewelopera dodać na Pets Go, to te Pets Go by zarabiało na pewno na tego dewelopera. Jestem przekonany, ta gra jest strasznie zmonetyzowana. Forever Pack, którego nie było. Weekly Pack Rewards nawet są. Tutaj to nie powinno być jakieś, nie wiem, tutaj nie powinno być licznika. Paki za każdym update'em to też właśnie monetyzacja, nowe eggi, Aura Egg tu jest, Permanent Passów jest multum. Nawet merch jest, no więc naprawdę, naprawdę szkoda trochę, że to zostawili. Fajnie by było, jakby to było rozwinięte, ale wiadomo, ja teraz mówię, że oj, szkoda, że zostawili Pets Go, oni zostawili główną grę Pet Simulator 99, nie będzie update'u w sobotę. Z tego co widzę, bo chyba, no właśnie, jak ty to widzisz, to jakby chyba jest live teraz, albo był, albo będzie, nie wiem. I update'u nie było, albo przynajmniej nic nie powiedzieli o nim w dosłownie piątek wieczorem, czyli już chyba taki najpóźniejszy termin możliwy. Strasznie nic się nie zadzieje. Może Admin Abuse będzie, ale to mówię, to na live jak już. Było chyba, no. No tak, bo to w niedzielę raczej, skoro ja wypuściłem wczoraj odcinek z Silapeta, który będzie w sobotę. Był w sobotę. To wszystko. Jeżeli ci się podobał odcinek, jeżeli ci ciekawi Pets Go, to zostaw opinię w komentarzu, like oczywiście. Siema.